Witam, witam, tu Pelikan. I co? Nowe kapselki z żywca do kolekcji. Nowe, nowe, całkiem nowe. Że tak powiem, baba z hopem. E, tutaj numery katalogowe zgodnie z katalogiem kapsli Polski, polskich sto sześćdziesiąt pięć, właśnie tutaj z kobitką, sto sześćdziesiąt sześć z krakowiakiem, a więc krakowianka i krakowiak. One się różnią sygnaturami, także to są zupełnie inne kapselki niż te dwa, które mam. Tak, a więc tak się prezentują. Już kiedyś prezentowałem tamte, teraz te najnowsze. No i co? Nowe do kolekcji, a starsze kapselki. Są to kapsle, które otrzymałem od Gałgana. Także przy tej okazji też pozdrawiam tutaj kolegę Gałgana. I co mamy? Takiego żywca bardzo podobnego właśnie tutaj do tego kapselka. Numer katalogowy sto pięćdziesiąt pięć. Żywiec żółty. Tu mam też takiego, ale ten jest, e, srebrny, ten jest matowy. Numer katalogowy sto pięćdziesiąt jeden. I żywiec biały, zupełnie inna ta literka Ż. Tutaj taka bardziej taka drukowana. Numer katalogowy sto trzydzieści dziewięć, a więc taki troszeczkę starszy kapselek. Także wielkie podziękowania dla Gałgana za właśnie te kapselki z żywca. No i co? Zasilam moją kolekcję tymi wszystkimi pięcioma kapselkami i kolekcja się rozrasta. Tak więc tak się prezentuje moja kolekcja kap-, kapselków. Już teraz też tak na te, na pierwszy rzut oka widzę, że jednak różnią się tutaj już te, te kapselki też od siebie, jak się przyjrzeć. Tak więc fajnie, fajnie przybywa. Ja się bardzo cieszę. Oczywiście pozdrawiam wszystkich serdecznie i wypatrujcie kolejnych odcinków. Pozdrawia Pelikan, co kapsle łyka.